Zapalenie to miejscowa odpowiedź ustroju na bodziec zapaleniotwórczy. Odczyn zapalny jest próbą obrony organizmu przed czynnikami szkodliwymi. Przyczyny zapalenia: uraz mechaniczny, czynniki chemiczne, kwasy, zasady, czynniki fizyczne, promieniowanie nadfioletowe, ciała obce i czynniki biologiczne takie jak wirusy, bakterie, grzyby czy tkanka martwicza. Najczęstsze objawy zapalenia to zaczerwienienie, ocieplenie danego miejsca, ból, obrzęk, upośledzenie czynności narządu zmienionego zapalnie. Okład wysychający. Wykonanie polega na miejscowym stosowaniu zimna wilgotnego na małą powierzchnię ciała. Okład wysychający działa uspokajająco. Stosuje się go na klatkę piersiową w nerwobólach, w grypie czy astmie oskrzelowej. Okład wysychający obniża temperaturę ciała o jeden stopień Celsjusza w czasie dwóch do trzech godzin. Okład wysychający składa się z dwóch warstw, mokrej i suchej. Stosowany najczęściej celem obniżenia temperatury ciała. Działania mają na celu obniżenie temperatury ciała, działanie przeciwbólowe i uspokajające, zahamowanie procesu zapalnego, obniżenie napięcia mięśni. Przygotowujemy dwie warstwy tkaniny bawełnianej. Jedną nasączamy w wodzie około dwudziestu pięciu stopni Celsjusza i lekko skrapiamy spirytusem.
Drugą warstwę nakładamy na pierwszą tak, aby tkanina wystawała poza obręb wilgotnej około dwóch centymetrów. Umocowujemy okład za pomocą bandaża, jeśli jest taka potrzeba. Pozostawiamy do wyschnięcia warstwy mokrej od dwóch do trzech godzin. Po ściągnięciu okładu skóra chorego powinna być sucha i chłodna, a pierwsza warstwa tkaniny przylegająca do skóry sucha i zimna. Po wykonaniu zabiegu skórę chorego osuszamy i natłuszczamy. Okład rozgrzewający. Okład rozgrzewający polega na miejscowym stosowaniu ciepła wilgotnego na małą powierzchnię ciała. Okład rozgrzewający składa się z trzech warstw. Warstwy wilgotnej, która utrzymuje swoją wilgotność od sześciu do ośmiu godzin, ceratki, na przykład foliowej, oraz warstwy suchej, na przykład bawełnianej. Wskazania do stosowania okładu rozgrzewającego to stany zapalne żył, zrosty po wstrzyknięciach, zakrzepowe zapalenie żył, czy raki, zastrzały, ropowice czy angina. Posmarowanie miejsca założenia opatrunku, na przykład wazeliną, położenie warstwy mokrej nasączonej altacetem, Położenie na warstwę mokrą ceratki. Położenie na ceratkę warstwy suchej. Warstwy muszą szczelnie do siebie przylegać. Przymocowanie okładu bandażem. Usunięcie po sześciu do ośmiu godzinach. Po zdjęciu okładu natłuszczenie skóry, na przykład wazeliną.